Już teraz wpadaj na mój serwer kidowice kropka p l, ponieważ tam odpaliliśmy najnowszą edycję One Blocka, trzecią już edycję. Jak widzisz, graczy nie brakuje, a w tym sezonie rywalizacja jest naprawdę ważna, bo rywalizuję ja z Tostem o otwarte skrzynki. Jak widzicie, póki co wygrywam, ale drogie żabki, musicie mi w tym pomóc. Pierwsza osoba, która skompletuje cały mój set, który leci tylko i wyłącznie z tej skrzynki, sprawi, że przyjadę do tej osoby w prawdziwym życiu i zrobimy sobie razem fotkę, pogadamy chwilę. Także jeżeli chcesz spotkać mnie w prawdziwym życiu i chcesz, żebym do ciebie przyjechał, wpadaj na mój serwer i kupuj moją skrzynkę. Kidello widzowie, w dzisiejszym odcinku zadecydujemy, kto jest najgłupszy, a kto najśmieszniejszy, a będzie ze mną całe palionowo siema.
Cześć, jestem Dave.
Siema!
Jakie opóźnienie macie, ping trzysta, nie, nie wytrzymam z wami.
No, mam, mam,
Ej, dlaczego każdy ma moją głowę? Czemu? A nie.
Cześć, jestem Dave.
mam problemy z głową.
Jestem Dave.
No, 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 na pewno, na pewno. Ty akurat, patrząc po twoim wyglądzie, ej, jesteście, ej, jak wy jesteście tacy przystojni, jak wy to zrobiliście?
Jestem Dave, gramy w C S A, ej, gramy w C S A, gramy w C S A!
Dobra, dzisiaj widzowie, każdy z nas ma pięć główek i będziemy decydować, kto na przykład jest najgłupszy, a kto najmądrzejszy.
Ej, gramy w C S A.
I żeby zadecydować, trzeba ubrać tą głowę na głowę. A będziemy to robić, będąc odwróconym do siebie plecami, więc nie będziemy znali swych odpowiedzi, o.
O!
E,
Tyky.
Dobra.
ten widzowie, subskrybujcie kanał, pamiętajcie, że w piątek jest nowa edycja One Blocka na kidowice kropka p l, więc zapraszam was
Fajne.
Ej, nie, serio?
serdecznie od osiemnastej. Tak, Emilia.
Nie, dobra, czekaj, czekaj, zanim to.
New Edition!
Drugi dzień czekania, aż przyślesz mi różową koszulkę Kidowice i tyle mam do powiedzenia.
No nie wytrzymam, dobra, dobra, wy, wyślemy, wyślemy widzowie.
A my, a mi...
E, jak kupicie koszulkę, to wysyłamy Emilii super paczkę, więc widzowie wpadajcie też na Kidsklep, kupujcie koszulki, za niedługo nowe wzory. E, siadajmy, siądźmy se na tej pięknej ławce w nowym parku, tak, tutaj widzowie, piękny, elegancki park. I teraz tak, siadamy, nie? Jak jesteśmy teraz usiedzeni, to się każdy odwraca plecami, żeby sobie nie
Mhm.
No.
podpowiadać odpowiedzi, nie? Nie podglądamy na trzeciej kamerze, to nieładne wtedy jest.
Po co? Dobra, dobra.
Ja nie mam tylu kamer,
No.
Ja nie mam takich rzeczy.
mam tylko jedną.
Nie wolno, no i każdy zakłada główkę, ja zadaję pytanie i potem konfrontujemy odpowiedzi. Zobaczymy, kto, kogo wybierzemy.
Dobra.
A więc uwaga!
Dobra.
Pierwsze pytanie, moi drodzy państwo. Kto jest najbardziej leniwy? Najbardziej leniwy.
Hmm.
Ja tutaj wybieram odpowiedź, odpowiedź, mm, odpowiedź, odpowiedź, odpowiedź taką.
Hmm. Hmm.
Dobra, da, wybieram taką odpowiedź.
Już mam.
Trzy, cztery.
Trzy, dwa, jeden, odwracamy się. To jest... <laughs>
Dlaczego? Dlaczego niby?
Wszyscy dali na Bolo!
Co my gadacie w ogóle?
Nie mogę, dobra.
Lola dał. <laughs>
Bolo, co o tym sądzisz? Dlaczego? Albo nie!
No ja nie wiem.
Nie, dlaczego dajesz Lola? O.
A bo tak, bo nie wiedziałem, kogo dać.
<laughs> A wszyscy daliśmy Bola, dlaczego?
A dlaczego?
No bo taka jest prawda.
Wiadomo.
No co, no ma pięć lat, nie?
No ma pięć lat, ma najmniej do roboty, no ja tylko słyszę, że on cały dzień gra w Brawl Stars albo no nic nie robi, więc no.
No właśnie, właśnie, no.
No to prawda.
Więc to dlatego, no taka tutaj jest odpowiedź, no. Ale Bolo, nie przejmuj się, ty jak będziesz starszy, to będziesz miał więcej rzeczy do roboty.
To się nic nie
Teraz...
No dobra, dobra.
zmieni.
Jak się nic nie zmieni? Zmieni się bardzo dużo, jak będziesz starszy. Chociaż można tutaj było też dać Lola. Lolo też jest młody, też ma mało do roboty, też jest leniwy w sumie.
No dobra, ale on robi poza Minecraftem jakieś różne rzeczy.
No dobra, niech będzie, pasie owce.
No ma swoje pasje przynajmniej. No właśnie.
No dobra, niech będzie, niech będzie, okej, uznajmy to za dobrą odpowiedź. Teraz jest pytanie. Kto jest najbardziej oszczędny?
Oszczędna osoba, taka, która pieniędzy nie wydaje na głupstwa.
Dobra.
Poczekajcie, muszę się zastanowić nad odpowiedzią, bo tutaj, e,
Hmm.
Mamma mia.
widzowie, to nie jest takie proste.
Kurde, ja też w sumie.
Mamma mia.
Ym, mm, Bolo wydaje cały czas na jakieś batoniki, to nie chyba. Lolowy, w sumie może lolowy? Może lolowy, widzowie?
Ja już mam dobry pomysł.
Ej, no w sumie? Dobra, dobra, daję tak. Każdy gotowy? Tak.
Tak.
Jest. Raz, dwa, trzy!
Trzy, dwa, jeden, góra! Pyk! Okej, mamy, o, dobra.
O kurde!
Ciekawe, bo jest pomieszane. Zacznijmy od Bola, dlaczego dajesz na siebie?
Prawda? Ale czekajcie. Nie, nie, nie. Zauważcie, że nikt nie dał Paliona. To trzeba...
Co?
<laughs> To trzeba
No, to, to trzeba, no.
Kupiłem myszkę do C S a.
zaznaczyć.
Bo Palion sobie kupił przed chwilą myszkę do C S a, to nie mogliśmy go dać.
Właśnie, właśnie. Która ma dziury.
Ja też nie wydaję, bo umiem odłożyć blok na myszkę i kupić myszkę tylko. A nie kupywać batoników.
Ale Bolo, ale ty... Bolo, ale ty wydajesz całe pieniądze na słodycze, to jak ty to oszczędzasz?
No. Ale ja oszczędzam i tak.
No właśnie.
Nie, no nie, moim zdaniem Bolo nie umie oszczędzać.
Wydaję, wydaję dwadzieścia złotych w miesiąc na batoniki, ale jeszcze zostawiam.
Zdecydowanie. A dlaczego dajesz Lolo Milki?
No bo Miki w sumie to na co Miki wydaje?
Na saszety dla Vincenta.
No właśnie, a Vincent żre pewnie tylko...
Ej!
Mi... Nie wiem co że mi... Co jest, że Vincent?
Vincent je tylko włoską kuchnię.
Prawda, prawda, no.
Racja, zmieniam. Najbardziej oszczędnym jest Papilon.
Nie, no
No
Co?
nie, totalnie nie.
Palion w życiu!
Jak Palion?
Tak.
Nie ma szans.
Bo on... On jak kupi myszkę do C S A, nie?
No.
To ma myszkę do C S A. I oszczędził na tym, że nie ma do innego, innej gry.
Ge- genialny, genialny argument, nie? A dlaczego daliście mnie? Ja nie jestem oszczędny. What?
Jak nie jest?
Nie było lepszej osoby po prostu, wiesz?
Ja przecież ty... No.
Chociaż w sumie z tych wszystkich osób, no dobra, okej. <laughs> No dobra, niech ma będzie. Ja dałem Lola, e, bo wydaje mi się, że Lolo nie wydaje pieniędzy. Nie, nie, masz na co wydawać Lolo pieniądze? Ty, ty, tylko mlecze, mlecze to tanie, nie?
Mam.
To to nie, nie są drogie rzeczy.
Lecę to tanie, a...
Lolo se kupił skiny do C S a za tysiąc złotych.
To prawda.
<laughs> Dobra, uwaga, kolejne. Kto jest najgłupszy? Kto jest najgłupszy w takim pozytywnym sensie znaczeniu, nie, że tutaj wyzywać, tylko po prostu taki, taki że śmieszny głupek, śmieszny głupek, no.
No to dobra, wiadome.
Okej.
No to chyba każdy da to samo.
Każdy wie, nie? No czemu ja? Czemu?
Fajnie.
Ty wiesz, że ty możesz dać też siebie, nie? Przecież to było logiczne, że każdy da ciebie.
Bo ty, bo, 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 bo ty, bo ty czytasz z kartki wszystko, wszystkie teksty i w ogóle nie jesteś śmieszny.
No ale to miało być, że... A, że to jest... No, ja nie mogę... Ty nie zrozumiałeś. A bo dobra, w sumie dobra, to by pasowało. No niech ci będzie, jakoś to obroniłeś. Ale ja widzę, że całe palionowo jest zgodne, Bolo to jest głupek.
To jest głupek.
Prawda?
Co zresztą dobitnie pokazuje jego wieżowiec, nie? <laughs> Zobaczcie tą twarz, widzowie, jak to w ogóle wygląda, nie? To jest po prostu idealny wieżowiec, nie?
No dobra, ale Lolo też, kurde, zobacz, Lola.
Co?
No Lolo też trochę tak, ale nie no, Lolo ma normalną twarz na wieżowcu, porównaj do
Zobacz, jaką ma twarz.
No właśnie.
Bola. To jest kompletnie inna twarz. Dobra.
Lolo to debil, znaczy Bolo.
Ej, bez wyzwania. <laughs> Dobra, to mamy za sobą. Teraz pytanie, kto jest najśmieszniejszy? Kto jest najzabawniejszy? Kto potrafi rozpędzić złe chmury z nad głów i
Hmm.
No dobra, ja mam.
sprawić, że dzień jest miły?
Nie ma tu takiej główki.
Ja daję to.
Kurde, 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 ja mam problem.
Ja mam.
Dobra, no.
Okej. Okej, każdy dał Prawie wszystkich? Dobrze, nie, nikt nie dał Milki. Czemu nie dałeś Milki, Bolo, no?
Dzięki, Bolo, wiesz?
Bolo, Bolo se Bola dał.
Nie, sypyky, Bolo, dobra, sypyky, sypyky.
Patrzcie, jaki Bolo ham! Sam siebie dał, nie? Sam siebie.
No to jest właśnie Bolo, nie?
No i git, i git, i git.
Mega ego.
<laughs> I hit.
<laughs> I git.
Nie mogę. Ja dałem Lola, mnie Lolo bawi, mnie Lolo bawi, jak Vincenta udaje.
Ja, <laughs> ja dałem Dave'a, bo Dave ma głupi humor i ja lubię głupi humor.
O, my się wymieniliśmy, ej, my się wymieniliśmy, właśnie. Ja ciebie, ty mnie.
Trade.
Best friends. A tutaj co, Emilia, a dlaczego akurat Palion?
Ja dałam Paliona, dlatego że on ma najśmieszniejszy śmiech i jak on się śmieje, to ja od razu też się śmieję po prostu i tak działa.
Świat staje się piękniejszy, jak Palion się śmieje.
Tak, tak, tak.
Ja, ja dałem Bola.
Ale on ma po prostu, on ma po prostu atak śmiechu.
A czemu Bolo?
Bo, bo nie mogę.
Mhm.
<laughs> Bolo, Bolo, Bolo się aż zwiesił. Dobra, mamy wszystko, najśmieszniejsze mamy ze sobą i teraz uwaga. Kto jest natomiast najpoważniejszy? Kto jest tutaj, mm, może nie, że boomer, ale taka powaga wypływa z niego, nie?
No dobra, easy.
Okej.
Wszyscy to dali! Wszyscy to dali!
I'm so sorry, jestem poważną
Mega.
Dlaczego?
kobietą, studiującą, mam dziecko.
Właśnie, studia, studia, a my co, gramy w klocki.
I w C S A.
No, w sumie też prawda.
I
I w C S A.
Ja, ja też studiuję.
kupujecie myszki do C S A z dziurami.
Jak, jak ty studiujesz? Co ty studiujesz niby?
Mm, no Minecrafta.
Nie, to, tego się nie studiuje, Bolo, wiedziałeś o tym? To...
A i, i C S A studiuję.
Ale wiesz, że studia to, że się chodzi do takiej szkoły, nie? I tam się uczysz.
Ale ja, ja, ja studiuję tego y, skilla w C S A.
Mhm. <laughs> Z pewnością.
Ja.
Ciekawe gdzie. <laughs> Dobra, czyli wszyscy dali Milki. No Milki jest najpoważniejsza. Widzę, to jest dorosła kobieta, tak? To trzeba Emilii przyznać. I Emilia nawet się z tym nie ukrywa, sama też siebie dała. Pięknie.
Prawda, prawda.
Jest pełna zgoda. Dobra, pora na kolejne. E, kto będzie najlepszym rodzicem?
Mhm.
Kto będzie najlepszym rodzicem? Tatą bądź mamą? Ja daję zdecydowanie tą osobę, jestem tego pewny.
Nie ma szans.
Mm.
No nie no, błagam, no błagam!
Dobra.
Nie wytrzymam, Bolo!
No.
Jak ty mogłeś siebie dać?
No Bolo, co jest z tobą nie
To
Ej,
tak?
no.
Bolo! Ty masz pięć lat!
Ale ja wiem już to, bo jak ja będę miał tego, to, to będę z nim grał w C S A i w Brawl Starsy od razu. I jak będę dostawać wypłatę, to będę mógł kupować gemy w Brawl Starsy.
Twoje dziecko jakby zrobiło kupę w pieluchę, to byś wymienił ją dopiero za, nie wiem, za miesiąc, bo byś zszedł z kompa wtedy.
Nie, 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 to jest...
No i git, po co ma wymieniać, jak będę i tak siedział przed kompem.
<laughs> Dobra, ty jesteś, bo ty się nie nadajesz naprawdę.
W sumie tak.
My daliśmy tutaj w trójkę Milki, zdecydowanie panowie jesteśmy tutaj zgodni, ale dlaczego
Jak nie?
Tak.
Emilia dała Paliona?
Wiesz co, ja po prostu uważam, że e, Palion będzie bardzo super tatą, ponieważ zawsze mi się podoba jego kontakt z dzieciakami, na przykład na meet and greetach, na koncertach i to mnie utwierdziło w przekonaniu, że on będzie super tatą.
Okej. Okej, no dobra.
To jest moja odpowiedź.
Ja nie wiem, ja, ja, ja nie chcę być teraz tatą.
Ale teoria.
No dobra.
Słuchaj, Palion, muszę ci coś powiedzieć.
No to w takim razie taka mocna teoria. Co?
To po odcinku.
Okej. No to w takim razie dowiedzmy się na odcinku, kto najgorzej gra w Minecraft. Kto najgorzej z naszej piątki gra w Minecrafta.
Uuu.
Ja mam tutaj pewnego
No dobra.
Najgorzej?
kandydata. Jest to zdecydowanie ta osoba. Dobra, mam już. Ja już wiem.
Czekaj, czekaj.
O, dam, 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 dam. Mm, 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 mm. No nie, no
Ja
No, a tylko
chyba.
daję tak.
spróbuj. Dobra, no, no, już myślałem, nie?
Dobra. Okej, no.
No.
Czemu ja?
Palion to jest najgorszy gracz Minecrafta. On nie potrafi grać, nie potrafi przegrywać i na P V P cię niszczy koleś, czaisz?
<laughs>
On na P V P jest dobry akurat.
<laughs> Na P V P cię niszczy koleś, czaisz?
Ej, excuse me, Lolo?
<laughs>
Co?
Excuse me, Lolo?
No co?
Ja chciałam ci powiedzieć, że ogarniam więcej niż wy wszyscy tutaj razem wzięci.
Czemu dałeś Milki? Ej.
Przecież Miki to jest taki noob, że to jest szok.
<laughs> Ej, wszyscy dali Bola.
Dobra.
Ej, patrzcie, Bolo nawet siebie dał.
Żałosne.
Czemu dajesz siebie, Bolo?
Klepa.
Wow, Bolo.
Bo mnie to w ogóle nie obchodzi i ja, ja gram już w inne gry, przeszedłem na inne gry i, i ja teraz tylko się tutaj bawię.
Dawaj.
Ej, co wy robicie? Co to za bitka jest tam?
Te- testujemy, kto jest lepszy.
No ale tak tego nie... Na łopaty? Bez sensu.
Gamonie.
Nie, nie ma szans. Przestańcie. No i...
Nie, nie
Nie mogę,
Dałam ci po prostu
mogę.
czyli Lolo wygrał.
wygrać.
Lolo wygrał, dobra. Siadaj, Lolo.
Przez ciebie mam teraz laga, przez trzy dni będę go miała.
Siadaj, chodź, Lolo. Zwyciężyłeś, udało ci się. A dlaczego palion dałeś Bola? Czemu tak uważasz? Czemu to jest tak, tak, takie niemiłe?
Bola?
No Bola dałeś, no.
No bo on, kurczę, on za każdym razem bierze bazukę i sam się nią zabija.
<laughs> Nie potrafi wycelować innego, no.
No i git, no, no i git.
Może być, dobra widzę, czekamy na Milki. Teraz pytanie, kto jest najmądrzejszy? Kto ma najwięcej y, pod włosami y, mózgu y, procent? Ja myślę, że to jest... Mm, kurcz, dobra, to na pewno nie jest Palion.
Oła, mój palec! <laughs>
Palion odpada.
O.
<laughs> Palion odpada na starcie. Um, nieskromnie dam to... <laughs> Nie no dobra, dam tak. Daj tak. Ej! No to mi się podoba właśnie, Palion, no odwróć, no odwróć się, Palion, no, a dziękuję za ten komplement, no, no, no,
Więc mogę.
Ale Lolo, czemu Lolo?
ha, ha, ha.
Co ty gadasz?
Ja mnie to też trochę zadziwia, ale okej.
Ja dałem Lola, bo wydaje mi się, że Lolo ma potężny mózg, mówiąc swoje wszystkie plany, albo działania, albo żarty, ale po prostu nikt go nie potrafi zrozumieć. On jest prze, przemądry, przemądry.
To prawda. To prawda.
Tak mi się wydaje.
Dlatego jak ja, jak ja mówię jakiś żart, to, to ja powiem żart, może skumacie.
Mhm.
Dobra, ogólnie, em, wiecie dlaczego poduszka nazywa się poduszka?
Dawaj. Nie, bo jest pod ucho.
Bo jest pod uszka.
No, no właśnie.
Deyv, zmieniasz głowę, czy nie?
Nie. No ej, weź, zmień tą głowę.
Nie, nie, nie zmieniam, niech ma!
Zmień ten temat.
Nie, to jest, to jest mądra osoba, widzę. Napiszę w komentarzu, czy Lolo jest mądry. Dobra, lecimy dalej.
Piękny.
Kto jest najmniej odpowiedzialny? Kto jest najmniej odpowiedzialny?
O, odpowiedziałem.
<laughs> Kurde, ja bym tu...
Mm.
Czy można dać was wszystkich?
Nie, ja mam swojego kandydata. Ja mam swojego kandydata. Uwaga, zobaczymy co da... Co, Palion? Co ty dałeś? Powiedz mi, jak niby Lolo ma być bardziej odpowiedzialny od Bola?
No odwrót.
Bolo jest bardzo odpowiedzialny, zobacz, robi
Piękny wieżowiec.
Co ty robisz, Bolo? Dlaczego robisz teraz zdjęcie?
Piękny. A.
Tak ci się... Co ci się stało z kamerą? Jak rozjechana, jaka wielka!
To. To.
Ej!
Co jest?
A patrzę na patrzę z minigunem.
Co jest? Co to za minigun?
Nie wiem.
On jest trzy razy mocniejszy niż zwykły, co jest?
No.
Okej, czyli wszyscy dali Bola, tu się zgadzamy.
Ja dałem razy trzy.
Razy trzy, <laughs> trzy główki na Bola.
A co to było?
Bo
A.
Trzy głosy, potrójny głos.
pamiętasz, Bolo, jak, wysa- jak wysadziliśmy pokój twój w domku u Papilona?
Ej,
Pamiętam, pamiętam.
No.
pamiętam to, no.
A
<laughs> Ej, to
To były czasy.
to ty wysadziłeś, ja.
była twoja wina, Lolo, to była twoja wina wtedy.
No bo wiem, bo mnie sprowokował.
<laughs> Dobra, uwaga, kogo wziąłbyś na bezludną wyspę ze sobą?
Ciekawe.
Jest bezludna wyspa, musisz wziąć jedną osobę, najlepiej najmądrzejszą albo taką najbardziej zaradną. Mm, ja bym wziął... Dobra.
Dobra.
Już?
Okej, no!
Aha.
Dobra, czyli Palion możemy razem jechać na bezludną wyspę, bo daliśmy się wzajemnie. Nice! <laughs> Okej, a Emilia, dlaczego wziąłeś mnie, co? Co ja bym cię...
Słuchaj, ja po prostu uważam, że się świetnie z tą bawiła tam, nie?
Ej, w sumie nawet spoko było na takiej bezludnej wyspie, no.
Mm. Je jedziemy?
A ty wy... wy...
<laughs>
Dobra, jutro jedziemy na łódkę.
Cypychy.
Eee, tutaj chłopaki Paliona dali. Dlaczego, Bolo, wybrałbyś Paliona?
Bo... No bo jakbyśmy się rozbili, nie? To ja wiem, że pan miałby w plecaku swoją nową myszkę i nowiutkiego kompa. I byśmy mogli grać.
<laughs> Laptopa by wziął i mógłby grać na
Ja nie mogę.
O, a ja bym dał, ja bym wziął Papilona, bo Papilon pewnie nie lubi siedzieć w domu i by na przykład ze mną chodził na wyprawy do, do wulkanu, albo by zadzwonił po helikopter i by przyleciał i by jeszcze zapłacił.
wyjeździe, no dobra.
Więc to jest dobra opcja.
W sumie same plusy. Dobra, ostatnie pytanie. Kto jest najprzystojniejszy slash najładniejszy? No bo wiadomo, kobiety nie są przystojne, tylko ładne już, nie? Ehm, y, tutaj ja bym wybrał... O, no tak, no okej. Okej.
Ja daję tak.
Okej.
Mm, dobra, no.
O, dobra, pomieszało się, a ty, Bolo... Bolo, dobra, bo...
No,
Co?
Bolo oczywiście siebie, to wiadomo.
oczywiście, no. Kto ma największe ego?
Trzeba się cenić, nie?
Bolo.
Co ty, Bola, dałeś?
Trzeba się cenić.
Czemu ty Bola dałeś? Co ty dałeś?
A, bo ja miałem obok tego, Milki.
Lolo. <laughs> Ja nie.
No, no, poprawione.
A, taki jesteś kolega.
Czyli wyszło, że Emilia jest najpiękniejsza.
Wiadomo, wiadomo, że chyba chłopak da...
Trzy głosy na tak.
Ej, dziękuję bardzo, to miłe.
A, bo Bolo, Bolo, Bolo jest zadufany w sobie.
Co?
Zaczerwieniłam się.
A powiedziałeś przystojny.
Bolo.
To co?
Bo, Bolo, Bolo, Bolo jest przystojny, no dobra, no niech ci będzie.
Ale to co? To Milki jest przystojny, czy co? Bo ja nie wiem.
<laughs> Jest przystojny.
No slash najładniejsza, no!
Nie rozumiem.
Co ty nie rozumiesz, Bolo, no?
Eee.
Takich pytań nie będę grał w takie gry, nie rozumiem.
<laughs> Nara, Bolo, dobra, widzowie, napiszcie w komentarzu waszym zdaniem, kto jest najprzystojniejszy. Oczywiście subskrybujcie kanał i pamiętajcie, że w piątek godzina osiemnasta widzimy się na serwie kidowice kropka p l.